Siema, siema, witam w kolejnym odcinku z Shakes and Fidget. Dzisiaj znajduję się na ekranie tutaj zapowiadającym nowy serwer, czyli Europa jedenaście. Startuje dwunastego kwietnia, standardowo piąteczek, godzina szesnasta. E, No i tak, ten film jest informacyjny, żeby wam powiedzieć, że na tym serwerze będę grał, bo tam parę osób też już mnie się pytało, e, a inna część na pewno już wie, jakie mam plany, e, także już wam zaraz je przedstawię. Stworzę sobie oczywiście postać. E, No i tutaj może niektórych zdziwię, może nie, e, ale na tym serwerze będę grał paladynem. To jest klasa uważana przez wszystkich za jedną z trudniejszych, zwłaszcza na początku, bo później jest dosyć mocna, ale początki nią idą dosyć e, ciężko, mozolnie bym powiedział, no przynajmniej z relacji właśnie tej świadków, e, co grają tą postacią. I ja właśnie chciałbym się przekonać na własnej skórze, jak gierka takim paladynem wygląda. Także tego paladyna sobie tworzę. Nazwa oczywiście byle, jak mi nikt nie zajął, chyba nie powinien. E, Zobaczmy, zobaczmy, jest dostępna. Także Europa jedenaście, zakładam sobie paladyna, proszę bardzo. I paladyn jest załadowany, proszę Państwa. Paladyn jest załadowany, mamy postać stworzoną, cztery dni, siedemnaście godzin do startu serwera. E, No i tak, jaki mam cel na ten serwer? To jest wbicie jak najszybciej trzysetnego poziomu. Także jeśli wbiję trzysetny poziom, no tak chciałbym to zrobić w miesiąc, aczkolwiek miesiąc no to może być troszkę ciężko, ale no takie wyzwanie sobie daję. A jak nie, to pięć, sześć, no sześć tygodni bym chciał maksymalnie, żeby to najwięcej mi zajęło, zobaczymy. E, także będę jakby, no troszkę może tryhardował. Już nie pójdę tak bardzo na przykład w skipowanie twierdzy, jak to na E U dziesięć robiłem i tak dalej. Także jestem ciekawy, ile mi to czasu zajmie. E, no i właśnie jako taki cel sobie wyznaczyłem wbicie tego trzysetnego poziomu, e, no bo później wiadomo, ta gierka trochę spowalnia, e, potem stopowanie lochów i tak dalej. Aż tak dużo e, postaci też teraz na ten moment nie chcę mieć. E, no i Paladyn, nie ukrywam, jakoś mnie tam e, mocno nie jara, no chyba że to się zmieni e, i będę grał po tym trzysetnym poziomie dalej, to zobaczymy. E, aczkolwiek no na ten moment nie planuję, tylko właśnie ten trzysetny poziom e, i tak to wygląda. E, Co do gildii, będę grał w gildii Random Order się nazywa. E, Tam jest, e, nie pamiętam jak lider się nazywa dokładnie. W każdym razie tam też z content creatorów jest Sombej i jest Domka na pewno. O tej dwójce wiem, nie wiem, czy ktoś tam jeszcze doszedł w międzyczasie czy nie, ale na pewno tam parę content creatorów jest. W każdym razie gildia międzynarodowa e, i tak to właśnie się prezentuje. Także w takiej gildii sobie pogram e, do tego trzysetnego poziomu. A czy będzie coś dalej, to zobaczymy. Możecie obstawiać, ile czasu mi zajmie wbicie właśnie tego poziomu. E, Ja taki E, właśnie za cel sobie wyznaczam ten miesiąc, to taki trudny cel, a no taki już minimalny, żeby spełnić na pewno, no to te sześć tygodni, nie? To taki limit. Jak mi się nie uda w sześć tygodni, e, to możemy zrobić, się umówić tak, że robię wam giveawaya za sto złotych, powiedzmy. Taki dodatkowy, poza tymi, co normalnie robię. Po prostu rozrosujemy grzyby za sto złotych. Także po sześciu tygodniach, jak tego nie wbiję, to będzie giveaway. Taki mój oficjalny statement, jak to Sadek mówi. E, no i tak właśnie zrobimy. E, dajcie znać, czy wygracie na E U jedenaście. No i ode mnie dzisiaj to na tyle. Także mam nadzieję, że widzimy się w piąteczek na live ze startu właśnie z nowego serwera. Live będzie jakoś wieczorkiem, standardowo na Twitchu. Także tam zapraszam. Dzisiaj to na tyle. Na razie, siemanko.